dziesięć najniebezpieczniejszych nastolatków.
dziesięć. Artur K.
Artur K.
Listopad dwa tysiące piętnasty. Niepozorny osiemnastolatek z Dolnego Śląska. Żadnej przeszłości kryminalnej, żadnych wybuchów agresji w szkole, żadnych sygnałów ostrzegawczych, które często
Oho, to od nas. Zajęło trzy osoby.
pojawiają się w takich historiach. A jednak z zimną krwią pozbawił życia dwie kobiety, które oferowały swoje usługi w branży usług dla dorosłych.
Oho.
Pierwszą była dwudziestotrzyletnia
Co, poszedł, poszedł na k***ki, nie chciał płacić?
kobieta. Spotkali się w jej mieszkaniu. Tam, według ustaleń sądu, Artur wyjął nóż i zadał jej ciosy. W międzyczasie z łazienki wyszła druga kobieta, ją również zaatakował. Następnie przeszukał mieszkanie, zabrał telefon, pieniądze i wyszedł, jakby nigdy się nic nie stało. Żadnych świadków, żadnych wyrzutów sumienia. Policja wpadła na jego trop dopiero po kilku dniach. W plecaku miał schowany nóż z ostrzem o długości trzydziestu centymetrów. Nosił go przy sobie w zasadzie bez przerwy. Podczas zatrzymania Artur tłumaczył, że kobiety miały mu podać zabronione substancje i że przez to nie panował nad sobą, że działał w amoku, ale badania toksykologiczne tego nie potwierdziły. Biegli uznali, że był poczytalny, świadomy, że działał z premedytacją, co więcej, miał przy sobie nóż i wcześniej szukał informacji o sposobach ataku w
Nie, co za co? To jest niesamowite, że już nawet się nie możesz bezpiecznie skurwić w tym kraju.
internecie. Sąd nie miał wątpliwości, dwadzieścia pięć lat więzienia.
Czemu tak mało?
Dlaczego to zrobił? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Nie było zemsty, nie było emocji, nie było potrzeby obrony. Poszkodowane kobiety nie znały go wcześniej, nie zrobiły mu nic złego. Mimo prób psychologicznego wytłumaczenia
No i, i dlaczego dostał dwadzieścia pięć? Powinien dostać dożywocia. Zajebał dwie osoby za frytę.
tego incydentu, większość obserwatorów podkreśla jedno. Artur K. był chłodny, wycofany, ale też pozbawiony empatii. I choć nie był wcześniej karany, coś w nim pękło lub coś od zawsze w nim się działo i w końcu znalazło ujście. dziewięć. Artur W. dwa tysiące piętnasty rok był grudniowy wieczór w Krapkowicach, niewielkim mieście na Opolszczyźnie. Wiktoria, nastoletnia dziewczyna, wyszła z domu, by spotkać się z kimś, kogo znała. Nikogo nie dziwiło, że jej nie było. Młodzież przecież często spędza czas poza domem, ale Wiktoria już nigdy nie wróciła. Artur chciał jej zabrać telefon warty czterysta złotych, popchnął ją i wywrócił.
Oho.
Uderzyła się głową w betonowy podkład i straciła przytomność. Artur uciekł z telefonem, ale wrócił. Zaciągnął ją na teren pobliskiej przepompowni ścieków i wrzucił do studzienki. Arturowi brakowało wówczas trochę ponad roku do pełnoletności. Wcześniej wiele razy stawał przed sądem dla nieletnich za drobne przestępstwa.
Ja pierdolę, co za kretyn.
Sąd Okręgowy w Opolu skazał
Zajebać osobę, stary, za czterysta złotych?
go na czternaście lat więzienia z początkowych dwudziestu pięciu.
Czemu czternaście?
Kara dwudziestu pięciu lat to najwyższa, na jaką można było go skazać. Młodocianego nie można skazać na dożywocie. Podczas przesłuchań przyznał się do winy, tłumaczył, że był zły na Wiktorię, że chciał jej odebrać telefon i dać nauczkę. Nigdy nie potrafił racjonalnie wyjaśnić, dlaczego posunął się aż do tak brutalnego czynu.
W sądzie przepraszał rodzinę, płakał, mówił, że żałuje, ale dla rodziców Wiktorii to nic nie znaczyło. Stracili córkę, a ich świat się zatrzymał. Oskarżenie przekonywało, że kara jest niesprawiedliwa, bo zbyt łagodna. Mamy do czynienia z młodym człowiekiem kompletnie zdemoralizowanym, przekonywał prokurator. W sądzie w czasie procesu zeznawała również biegła psycholog. Przekonywała, że Artur jest tak zdemoralizowany, że nie ma możliwości na jego resocjalizację i że nic nie dadzą żadne metody terapeutyczne. osiem. Anna G. To miała być zwyczajna wieczorna impreza w Powłosiowie na Podkarpaciu w dwa tysiące piętnastym roku. Alkohol, młodzi ludzie, emocje, wszystko wymknęło się jednak spod kontroli.
Ania, Aniula.
W centrum tej tragedii znalazła się Anna G., będąca w zaawansowanej ciąży.
Mhm. Aniulka.
Na miejscu był
Oho! Aha, czyli Aniula była na imprezie, była w zaawansowanej ciąży? Ja pierdolę, Aniula, co ty żeś odjebała?
też sprawca ciąży, Patryk. Według ustaleń śledczych para pokłóciła się podczas spożywania alkoholu. Anna, pijana i rozemocjonowana, miała zaatakować chłopaka, potem wyszła z domu i wysłała es em es a znajomemu. Zrobiłam to, zapomnij o mnie. Jak zeznali przed sądem biegli, oskarżona nie cierpiała na żadną chorobę psychiczną ani upośledzenie. Jednak występowały u niej zaburzenia wieku młodzieńczego i cechowała ją w tamtym okresie niedojrzałość emocjonalna. Wątpliwości pojawiły się przy dokładnej ocenie emocji u kobiety w chwili popełnienia czynu. Tłem awantury między nieletnią a jej partnerem było ojcostwo potomka, którego się spodziewała.
<laughs>
Podczas procesu sąd analizował nie tylko sam incydent, ale także kontekst, alkohol, toksyczną relację, niestabilność emocjonalną i młody wiek oskarżonej. Obrona próbowała wykazać, że nie było to działanie z premedytacją, lecz tragiczny efekt kłótni i chwili impulsu. Anna została skazana, a niedługo po zatrzymaniu urodziła. Podczas jednej z rozpraw płakała i prosiła o drugą szansę. Wyrok, jaki zapadł w sprawie, zaskoczył opinię publiczną. Z jedenastu lat kary, jakich domagała się prokuratura, sąd zasądził jedynie trzy lata pozbawienia wolności i zaliczył areszt w poczet kary.
Ile?
Kobieta wyszła z więzienia po niecałym roku odsiadki w zakładzie karnym. Do podobnej sytuacji z użyciem ostrego narzędzia do w
<laughs> Nie no kurwa. I ktoś potem... Ja jestem za równouprawnieniem. Dlaczego kobiety... Dlaczego kobiety zawsze mają niższe wyroki?
Gdańsku Brzeźnie w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie Wiktoria Eś podczas spotkania z dwiema koleżankami ugodziła nożem Agatę. Cios zadany w brzuch okazał się ostateczny. W tle były narastające konflikty i napięcia między dziewczynami. Sprawa wstrząsnęła opinią publiczną, bo do ataku doszło na oczach drugiej nastolatki, Aleksandry L., która później została oskarżona o pomoc w zacieraniu śladów. Tak jak w przypadku Anny G., także tutaj ostrzeżenia i sygnały z otoczenia zostały zignorowane. W obu sprawach młode dziewczyny, działając pod wpływem emocji, alkoholu
No ale dobra, ale popatrzcie na nią. Od razu widać, że coś z nią jest nie tak. Przede wszystkim jest brzydka.
lub impulsu, sięgnęły po nóż z tragicznym skutkiem.
Brzydcy ludzie właśnie mają takie predyspozycje do tego, żeby, żeby robić jakieś dziwne rzeczy.
Bo, bo psychicznie nie są w stanie poradzić kurwa ze swoją brzydką mordą.
Różnica polega na tym, że Wiktoria S. została skazana na jedenaście lat więzienia. siedem. Emil B. Emil B., uczeń technikum, przyniósł do placówki nóż kuchenny i w szkolnej toalecie zaatakował swojego kolegę Kubę.
Emilek.
Ciosy zadał bez ostrzeżenia, z precyzją i brutalnością, które szokowały nawet śledczych. Do incydentu doszło w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Ja pierdolę.
Chłopak na pierwszą rozprawę został doprowadzony z aresztu na Białołęce. Humor mu dopisywał. Uśmiechał się i zdawał się nie przejmować sytuacją, w jakiej się znalazł. Odmówił składania zeznań i odpowiedzi na pytania obydwu stron procesu. Z ustaleń sądu wynikało, że atak był zaplanowany. Emil miał od miesięcy grozić Kubie, a jednym z jego kontrowersyjnych komunikatów do kolegi było, cytat, "Będziesz gwiazdą telewizji". Nieletni był znany z trudnego zachowania, sprawiał problemy wychowawcze, miał dostęp do przemocy w domu i przejawiał objawy zaburzeń psychicznych. Choć był pod opieką psychologa, nikt nie przewidywał, do czego może się posunąć. Ostatecznie Emil B. został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia, co jest rzadkością w przypadku tak młodego sprawcy. Sąd orzekł, że nie ma szans na jego resocjalizację w zakładzie poprawczym. Podczas trwającego blisko rok procesu z twarzy rozbawionego Emila B. praktycznie uśmiech nie znikał, jednak do momentu usłyszenia wyroku. sześć. Teusz M. To był zwykły wieczór na jednym z białostockich osiedli.
Teusz.
Sklep osiedlowy znany mieszkańcom od lat był prowadzony przez spokojnego mężczyznę,
Wyobraź sobie, idziesz do szkoły, a ci kolega kurwa sadza nóż i chuj.
który cieszył się sympatią klientów. Mateusz M. razem z trzema kolegami postanowił napaść na sklepikarza po prostu dla zabawy. Przygotowując napad, młodzi bandyci podzielili się rolami. Do środka miał wejść tylko Mateusz, postraszyć właściciela nożem i zabrać mu utarg. Pieniądze miał odebrać od niego czekający pod sklepem Marcin. Reszta czaiła się w pobliskim lesie z ubraniami na zmianę dla Mateusza. Plan jednak się nie powiódł. Pan Marek odmówił oddania pieniędzy. Wszystko wydarzyło się w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku. Mateusz pobił poszkodowanego i zadał mu ciosy nożem. W końcu z kolegami rzucili mężczyznę na chodnik przed sklepem i zostawili. Zamiast ucieczki grupa wróciła na miejsce, by obserwować reakcję przechodniów. Sprawcy, zanim zostali zatrzymani, ukrywali się przed wymiarem sprawiedliwości przez miesiąc. Sąd ustalił, że najbardziej aktywnym sprawcą był Mateusz M. To on zainicjował atak i zadał najcięższe ciosy. Śledczy ustalili również, że chłopak wcześniej oglądał brutalne filmy i fascynował się przemocą. Podczas procesu nie okazywał skruchy, a jego wyjaśnienia były chaotyczne i pełne sprzeczności. Mimo młodego wieku został potraktowany jak dorosły. Sąd nie miał wątpliwości. Wyrok dwadzieścia pięć lat więzienia. Na rozprawie okazało się, że do akt sprawy trafiło pismo dyrektora schroniska dla nieletnich, w którym przebywał Mateusz M. Dyrekcja poinformowała o skandalicznym zachowaniu chłopaka i o jego licznych naganach, między innymi za wulgarne odzywanie się i niewykonywanie poleceń personelu ośrodka.
Biegli uznali, że Mateusz miał świadomość czynu i działał z premedytacją. Co więcej, w trakcie śledztwa wyszło na jaw, że już wcześniej dopuszczał się przemocy. Co ciekawe, przestępstwo Mateusza M. miało swój niemal lustrzany odpowiednik krótko później, również w Białymstoku w dwa tysiące trzynastym roku. W tamtym przypadku nieletni sprawca zaatakował właściciela sklepu na osiedlu Piasta. Motyw również absurdalny, chęć zdobycia alkoholu i pieniędzy. Doszło do szamotaniny, w czasie której pięćdziesięcioletni właściciel sklepu został ugodzony nożem. pięć. Marcel C. Ząbkowice Śląskie, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Marcel C. miał wtedy osiemnaście lat i przynajmniej z zewnątrz prowadził życie zwykłego nastolatka. Mieszkał z rodzicami i młodszym bratem w spokojnym domu jednorodzinnym. Sąsiedzi mówili, że rodzina była porządna, skromna.
Jakie pojeby, nie?
Nikt się nie spodziewał, że wydarzy się coś tak brutalnego, a jednak jednej nocy wszystko się zmieniło. Marcel C. sięgnął po siekierę. Gdy było po wszystkim, wyszedł z domu, wspiął się na dach i zadzwonił na policję. Wymknął się rzeczywistości w sposób całkowity. Na początku próbował wmówić śledczym, że to włamanie i że on sam się cudem uratował, ale szybko przyznał się do wszystkiego i do jeszcze jednego szczegółu, który dla wielu był bardziej szokujący. Motywem miało być to, że rodzice go ograniczali. Biegli psycholodzy stwierdzili u Marcela zaburzenia osobowości polegające na braku empatii i wrażliwości, zgeneralizowaną wrogość, a nawet nienawiść wobec całego otoczenia. Cechuje go także silny egocentryzm i obwinianie innych za wszystkie swoje niepowodzenia. Zdaniem biegłych te zaburzenia osobowości wskazują na wysokie prawdopodobieństwo dokonania przez niego podobnych czynów w przyszłości. Za czyny zarzucane podejrzanemu groziła kara od dwunastu lat pozbawienia wolności do dożywocia. W zeznaniach Marcel mówił o tym, że czuł się kontrolowany, narastała w nim frustracja, uważał, że rodzice mu nie ufają, nie pozwalają decydować o własnym życiu. Mówił też o braku zrozumienia, o poczuciu samotności. Tłumaczył, że dokonał czynu, ponieważ rodzice zmuszali go do nauki i nie pozwalali grać na komputerze. Nie zgodzili się również na jego wyjazd do Stanów Zjednoczonych.
Ja pierdolę.
Chłopak był także zazdrosny o swojego młodszego brata. W wyniku badań przeprowadzonych przez biegłych lekarzy psychiatrów ustalono, że Marcel C. był osobą poczytalną. Sąd uznał, że nie był on ani chory psychicznie, ani nie działał pod wpływem żadnych substancji. Po prostu wybrał najgorszy
Masz dziewiętnaście lat, idziesz na dwadzieścia lat za kraty za takie pierdoły? Ja myślę, że zabijanie swoich rodziców to nie takie pierdoły.
możliwy sposób, żeby coś w swoim życiu zmienić. Niestety dla wszystkich zmiana okazała się na gorsze.
Ale jak wolisz.
cztery. Szymon D. Suchy Dwór, spokojna miejscowość niedaleko Gdyni, zwykły dom, zwykła rodzina.
Szymon D.
Nikt nie przypuszczał, że właśnie tam dojdzie do jednego z najbardziej szokujących incydentów rodzinnych ostatnich lat. Osiemnastoletni Szymon D. z zimną krwią odebrał życie obojgu swoim rodzicom. Potem, jak gdyby nigdy nic, posprzątał i położył się spać. Sąsiedzi byli zszokowani zaistniałą sytuacją. Nikt nie widział w tym chłopaku zagrożenia. Cichy, zamknięty w sobie, raczej typ od komputerów niż od przemocy. A jednak w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydarzyło się coś, co złamało schemat spokojnego życia na Kaszubach.
Według prokuratury Szymon zadał rodzicom po kilka ciosów ostrym narzędziem. Potem, jakby chodziło o rutynową czynność, ogarnął dom i zachowywał się tak, jakby się nic nie stało. Poszkodowani mieszkali wspólnie z tym osiemnastoletnim synem. Dwoje starszego rodzeństwa mieszkało samodzielnie. To oni od dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego próbowali bezskutecznie skontaktować się z rodzicami oraz młodszym rodzeństwem. Podczas przesłuchań Szymon przyznał się do winy, nie próbował się tłumaczyć, nie okazywał skruchy. Śledczy nie znaleźli żadnego klasycznego motywu, nie chodziło o pieniądze, nie było przemocy domowej, żadnej wcześniejszej agresji. Jednak biegli wskazali na drobne konflikty, o tym, że rodzice nie rozumieli syna, że był samotnikiem i spędzał czas głównie przed ekranem komputera. Eksperci zaczęli mówić o wyobcowaniu, problemach psychicznych, braku wsparcia emocjonalnego. W dobie cyfrowej alienacji wiele osób w młodym wieku żyje bardziej w wirtualnym świecie niż w realnym. I choć to nie tłumaczy zachowania chłopaka, to pozwala zrozumieć, jak dramatycznie może skończyć się ignorowanie cichych sygnałów dochodzących od młodzieży z własnej rodziny. Początkowo Szymon D. został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. Sąd uznał go za w pełni poczytalnego, a jego działania za celowe i przemyślane. Jednak w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyrok został uchylony. Sprawa trafiła ponownie do sądu, który ma raz jeszcze rozważyć, czy nie doszło do uchybień podczas procesu. trzy. Mateusz B. Dziewiętnastolatek, który dotkliwie pobił młodszego chłopaka za rzekomy dług, udowodnił, że przemoc wśród młodych nie zna granic. Oskarżony z pomocą znajomych wywabił poszkodowanego z domu. Następnie zaprowadził go w odludne miejsce i tam ciężko pobił, bo młodszy kolega nie oddał mu pożyczonych pieniędzy. Do incydentu doszło w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Gdy nieletni przestał się już ruszać, Mateusz odszedł jak gdyby nigdy nic z towarzyszącym mu nastolatkiem. Poszkodowanego znalazł dopiero kilka godzin później spacerujący tam z psem mężczyzna. To on wezwał na pomoc ratowników. Przewieziony w ciężkim stanie do koszalińskiego szpitala chłopak nie doszedł już do siebie. Oskarżonego policjanci ujęli po trzech dniach. Sąd uznał, że nie był to zwykły napad. Przestępstwo było celowe, brutalne i wykonane z pełną świadomością konsekwencji. Mateusz został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. To jeden z najwyższych możliwych wyroków w przypadku sprawcy w tak młodym wieku. Ale jeszcze bardziej uderzające było to, co wydarzyło się na sali rozpraw. Po usłyszeniu wyroku Mateusz uśmiechnął się. Zero skruchy, zero emocji, jakby chciał powiedzieć, nie żałuję. Zarzut nieudzielenia pomocy pokrzywdzonemu usłyszał także pomocnik Mateusza, który biernie uczestniczył w zdarzeniu. Widząc leżącego i pobitego chłopaka, zamiast wezwać pomoc, zostawił go i sobie poszedł. Ze względu na młody wiek jego sprawa została przekazana do sądu rodzinnego. dwa. Patryk G. z Lądka Zdroju. Młoda, energiczna i zakochana ufała swojemu koledze Patrykowi G.
Pojebane, nie?
i nie spodziewała się, że ta relacja zakończy się w tak dramatyczny sposób.
To, co wydarzyło się w Lądku Zdroju w dwa tysiące ósmym roku, długo jeszcze odbiło się echem nie tylko w lokalnej społeczności, ale i w całej Polsce. Patryk G. zaprosił Nikolę do swojego domu, gdy nikogo nie było. Miał ze sobą młotek. Znajomość Nikoli z Patrykiem zaczęła się we wrześniu dwa tysiące ósmego roku. Chłopak musiał powtarzać rok i doszedł do klasy Nikoli. Nastolatka zakochała się w nim i chciała pomóc mu wyjść na prostą. Patryk miał kłopoty z nauką i różnego rodzaju substancjami zabronionymi. Nikola pomagała mu w lekcjach, chciała, by przy niej stał się lepszy. Pewnego dnia pokłócili się u niego w domu. Jak zeznał, była to zwykła koleżeńska sprzeczka. W pewnym momencie sięgnął jednak po młotek i rzucił się na nieletnią. Śledczy ustalili, że Patryk dokonał czynności pod wpływem środków psychoaktywnych. Nikola była w nim zakochana, a on tego nie odwzajemniał. Chłopak w swoich zeznaniach mówił, że czuł się przez nią osaczony. W śledztwie wyszły na jaw także jego fascynacje przemocą i mrocznymi treściami w internecie. Eksperci nie dopatrzyli się jednak zaburzeń psychicznych, które mogłyby wpłynąć na jego odpowiedzialność karną. Ostatecznie sąd potraktował go jak dorosłego i skazał na dwadzieścia pięć lat więzienia. Wyrok zapadł przy pełnej sali wśród łez rodziny i znajomych dziewczyny.
Zabił dziewczynę, bo dziewczyna się w nim zakochała. Pojebane.
jeden. Krzysztof L. Suraż, niewielka miejscowość na Podlasiu, spokojna ulica, przyzwoici sąsiedzi, niewyróżniający się dom. Właśnie tam w dwutysięcznym roku doszło do incydentu, który przez lata wydawał się nie do rozwiązania. Poszkodowaną była sześćdziesięciosześcioletnia kobieta, znana i lubiana.
Jak moja była? Co ty kurwa mówisz?
W swoim własnym mieszkaniu została zaatakowana. Sprawca, jak się po latach okazało, młody, niepełnoletni wówczas Krzysztof L. Kobieta była ciotką sprawcy, wpuściła go do
Wuja, co myślisz o obozach pracy dla więźniów? Moim zdaniem powinni robić na swoje utrzymanie.
Trzeba by to było policzyć.
środka, kiedy ten wrócił z dyskoteki, nie podejrzewając niczego złego.
Czy się opłaca ekonomicznie?
Chwilę później została zaatakowana, co przypłaciła najwyższą ceną. Odnaleziono ją dopiero po kilku dniach. Śledczy nie znaleźli od razu winnego. Sprawa szybko trafiła do archiwum jako nierozwiązana. Krzysztof L. dorastał w cieniu tej tajemnicy. Nikt nie wiedział, że to właśnie on ponosi za wszystko odpowiedzialność. Początkowo postępowanie zostało umorzone z uwagi na niewykrycie sprawcy, ale prokuratorzy z Archiwum X wrócili do sprawy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zgromadzili materiał dowodowy, który dał podstawy do wydania postanowienia o przedstawieniu mężczyźnie zarzutów. Udało się też ustalić, że przebywa on na terenie Stanów Zjednoczonych. Po skierowaniu do strony amerykańskiej wniosku o ekstradycję ówczesny podejrzany został zatrzymany w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trwała procedura ekstradycyjna przed amerykańskimi sądami. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego mężczyzna został wydany Polsce. Sąd okręgowy nie miał wątpliwości, że to oskarżony jest sprawcą. Nie znalazł też żadnych okoliczności łagodzących. Prokuratura chciała w tej sprawie dwadzieścia pięć lat więzienia i taki wyrok zapadł.
W trakcie procesu mężczyzna nie przyznał się do winy, twierdził, że nic nie pamięta, ale biegli wskazali na sprzeczności w jego zeznaniach, a materiał dowodowy mimo upływu lat okazał się wystarczająco silny. Dziękujemy za oglądanie i przypominamy, że na naszym
Pojebane to jest wszystko, co? Ja pierdolę, ma, mieli po szesnaście lat i zaczęli zabijać ludzi.
Nie ma tu oznak dzieciaku, na wolę walki. Jest czas na wolne żarty i spóźnione poniedziałki. Jak jesteś ancymonek, po weekendzie zaśpisz? Sortują odpadki, drewno, plastik prawie każdy. Fajerwerki cały sierpień ma Sylwester. Wszystko dziś beztroskie, mówią kurwa, że łatwiejsze.